Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Piotr Lebiecki. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o cechach prawdziwego przywódcy. W dzisiejszym dynamicznym środowisku pracy prawdziwi liderzy stanowią kluczowy element sukcesu każdej organizacji. Liderem stajemy się, a nie rodzimy. W filmie zwrócę uwagę na cechy, które wyróżniają prawdziwego przywódcę, zarówno w zespole, jak i na szczeblu organizacyjnym. Wszystkie z tych cech możemy efektywnie ćwiczyć i rozwijać tak, aby stać się skutecznym i prawdziwym przywódcą. Pierwsza cecha prawdziwego przywódcy to działanie. Przywódca określa cele, analizuje sytuację i działa. Druga. Wizja i cel. Znaczenie przywództwa zaczyna się od klarownej wizji i wyznaczenia celów. Prawdziwy lider potrafi malować inspirujący obraz przyszłości, który motywuje zespół do wspólnego działania. Wyrazista wizja stanowi fundament, na którym buduje się strategie i plany, umożliwiając zespołowi skoncentrowanie się na wyznaczonym wspólnym celu. Cecha numer 3. Inteligencja emocjonalna. Współczesne przywództwo wymaga zrozumienia emocji zarówno swoich, jak i innych ludzi. Lider o wysokiej inteligencji emocjonalnej potrafi skutecznie zarządzać emocjami w trudnych sytuacjach, co wpływa na budowanie zaufania i efektywną komunikację w zespole. A teraz prawdopodobnie jedna z najważniejszych cech – zdolności komunikacyjne. Umiejętność klarownej komunikacji jest kluczowa dla efektywnego przywództwa. Prawdziwy lider potrafi przekazać swoją wizję i cele w sposób, który motywuje i angażuje zespół. Komunikacja dwustronna oparta na słuchaniu jest równie istotna jak przekazywanie informacji. Cecha numer 5. Motywowanie. O motywowaniu nakręciłem oddzielny film, także zapraszam do jego obejrzenia. Prawdziwy lider nie tylko motywuje, ale także wykazuje empatię wobec potrzeb i aspiracji członków zespołu. Stawiając się w sytuacjach innych, lider buduje silne więzi międzyludzkie, co sprzyja zrozumieniu i efektywnej współpracy. Cecha numer 6. Decyzyjność. Podejmowanie szybkich i trafnych decyzji jest cechą lidera, który bierze odpowiedzialność za losy zespołu. Wysokie standardy etyczne są nieodłączną cechą prawdziwego przywódcy, który inspiruje innych do postępowania zgodnie z wartościami i zasadami. Cecha numer 7. Zdolności organizacyjne.
W dynamicznie zmieniającym się środowisku biznesowym lider musi być elastyczny i gotów dostosować się do nowych wyzwań. Zarządzanie zasobami, czasem i priorytetami wymaga umiejętności organizacyjnych, które pozwalają efektywnie kierować zespołem w dynamicznym otoczeniu. I na sam koniec cecha numer 8. Delegowanie. O delegowaniu nakręciłem oddzielny film, więc również zachęcam do jego obejrzenia. Delegowanie stanowi kluczowy element skutecznego przywództwa. Prawdziwy lider rozumie, że umiejętne powierzenie odpowiedzialności członkom zespołu nie tylko zwiększa efektywność, ale także rozwija ich umiejętności i zaangażowanie. Te kluczowe elementy wspólnie tworzą obraz prawdziwego przywódcy. Inspirujący, zorientowany na wspólne cele, z umiejętnościami zarządzania ludźmi i elastycznością wobec zmian. Taki lider przyczynia się do sukcesu organizacji i rozwoju swojego zespołu. Zainspiruj się, aby rozwijać te cechy we własnym stylu przywództwa i przyczyniać się do sukcesu swojego zespołu. Pamiętaj, przywódcą stajemy się, a nie rodzimy.
Jeśli podoba się Tobie mój kanał, to zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek, daj łapkę w górę i napisz dowolny komentarz. Pamiętaj, wprowadzamy międzynarodowe standardy do polskich firm.